Audio System wzmacniacz. Klient samodzielnie zamontował Audio System wzmacniacz co65.4 i M10. Zabudowa do Skody Octavii Kombi, ale okazuje się, że też całkiem nieźle pasuje do Skody Octavii Hatchback pierwszej generacji. Jak widać, teraz odpalimy. Z przodu głośniki Audio System Radion R165 i radio Kenwooda.
But no, I'm not alone. So I won't be so hard on myself no more. Don't be so hard on yourself, no. Learn to forgive and let go. Everyone dreams, everyone falls. So don't be so hard on yourself, no. I'm just tired of marching on my own.
Na YouTubie tego pewnie nie będzie słychać, ale można odkręcić głośność na maksa w radiu bez żadnych zniekształceń. Idealnie czysty dźwięk, idealnie mocny bas przy maksymalnym wysterowaniu, bez zniekształceń. To jest rzadka sytuacja w tanich systemach. Tutaj mamy naprawdę niedrogi, jak na klasę premium, ale bardzo wysokiej jakości wzmacniacz, który po prostu daje idealną jakość dźwięku i potrafi tutaj nam zrobić ciśnienie bardzo fajne. Napędzi też bardzo dobrze subwoofer.
No one else could see.
Powiem tak, w gorszej marki wzmacniacz, nawet opisany jako dwukrotnie mocniejszy, daje o połowę słabszy efekt niż ten teoretycznie niespecjalnie mocny, podstawowy wzmacniacz, ale właśnie takiej marki premium.
Simplicity, I feel like I've been missing me. Was not who I'm supposed to be. I felt this darkness over me. We all get there eventually. I never knew where I belong, but I was right and you were wrong. Been telling myself all along.
Jeszcze zobaczymy, jak pracuje subwoofer.
Raining over me. The hearts break and hell's a place that everyone knows. So don't be so hard on yourself. Let's go back to simplicity. I feel like I've been missing me. Was not who I'm supposed to be. I felt this We all get there eventually. I never knew where I belong, but I was right and you were wrong. Been telling myself all along.
Jak widać, nawet amatorska instalacja, ale wszystko się znakomicie trzyma, jest porządnie pomocowane. Może nie wygląda to perfekcyjnie, ale na pewno gra znakomicie.